Halo, cześć, witajcie w naszym kolejnym gorzkowym poradniku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, który troszeczkę, że tak powiem, jest spóźniony, bo został jeszcze jeden conquest. Ale jest to temat datacronów, słuchajcie. Pokażę, co to jest datacrony. Niekoniecznie powiem, jak się je farmi, bo sami będziecie musieli się zastanowić, ale wytłumaczę mniej więcej ich koncept. No i co? Zapraszam do oglądania. Więc tak. Datacrony są to czasowe ulepszenia danych postaci. Zazwyczaj, które po prostu pozwalają wam wzmocnić jakieś konkretne postacie, frakcje, bądź też ogólnie postacie statystykami i dodatkowymi umiejętnościami. Najczęściej są zawsze dwa tak zwane sety datacronów i wszystkie datacrony są ściśle powiązane z zdobywanie datacronów bardziej, z, słuchajcie, Conquestem, który swoją drogą kończy się za 6 godzin. Ja wbiłem, a widzicie, tego czego chesta, fajne nagrody. Mogłem tego przetryhardować, ale mi się nie opłacało, bo po co mam wydawać tyle kryształów, a za dostanie tak naprawdę nie wiadomo czego. Wszystkie, wracając do tematu, wszystkie datakrony, słuchajcie, zdobywacie na samym końcu każdego sektora. Jeżeli tylko wam powiem, niestety nie wiem, jak dokładnie to wygląda na hardzie, bo ja mam quest na poziomie normalnym. Ale macie tutaj, chociaż to jest normal, więc pewnie uznam, że po prostu jest większa szansa albo więcej się dostaje. Jak widzicie, wykonując te opcjonalne walki, dostajecie walutę, dostajecie samą podstawową kostkę. I potem na następnych poziomach, sektorach dostajecie, że tak powiem, coraz więcej jakichś rzeczy. Na przykład tutaj dostajecie już materiały takie poziomu pierwszego i walutę. Na sektorze trzecim walutę drugiego poziomu i pierwszego. Na czwartym jest waluta drugiego i trzeciego poziomu. A na piątym sektorze jest skrzyneczka z przedmiotami do rolowania i przedmiotami trzeciego poziomu. A zaraz ją otworzę. No i dobrze, przejdziemy może teraz do samego datakronu, co one dokładnie robią. Skoro wiecie się, gdzie się je zdobywa. Weźmy sobie taki Czysty datacron. Tak, weźmy sobie czysty datacron. Jak widzicie, macie tutaj 9 poziomów datacronów. Pierwszy, drugi, czwarty, piąty, siódmy, ósmy dają wam jakieś statystyki. Jak widzicie, tutaj po prawej stronie widać, jakie to mogą być statystyki oraz ile ich może być. Na przykład możecie wylosować 10% health stealu, a równie dobrze 25%. Aczkolwiek, no wiadomo. Co najważniejsza rzecz. Obok datakronu macie poziom reliktu, jaki jest wymagany, żeby miała cała drużyna, żeby był aktywowany bonus. Co to oznacza? Jak sobie wejdziemy. Powiedzmy, będę chciał zrobić skład arenę. Wywalę tego datacron, który mam tutaj. Nie wiem, wrzucę, widzicie, jakiś team, resistance, fajnie, fajnie. I na samym końcu wrzucę taką postać i taką postać. Widzicie? Nawet mi nie pozwoli wrzucić datakronu, ale jak wrzucę takie postacie, będę chciał dać ten datacron, to... O dobra, on akurat zadziała, bo tu mam na piątym poziomie, ale powiedzmy miałbym Fina na czwartym, to nie miałby on tego bonusu i tego bonusu. Więc wymagane jest relikowanie postaci, żeby móc w ogóle z ich korzystać. No dobrze. Ale właśnie, o jakich bonusach mówimy oprócz statystykach? Ja sobie wezmę mój datacron, który mam tutaj na Finie. Mówimy tutaj o bo najpierw bonusie dla strony mocy, czyli albo light side, albo dark side. Potem mówimy o bonusie dla frakcji, a potem o bonusie dla konkretnej postaci. Ważna sprawa, jak macie tutaj light side, to nie wylosujecie sobie tutaj frakcji, która jest dark side domyślnie. Są jakieś wyjątki bodajże, teraz nie chcę skłamać, bo jest gdzieś albo Sith, o, na przykład wiem, że w tym secie jest Sith, który jest też separatystą, bo jest z Dooku. Ale właśnie, może chwileczkę, może zanim pójdę za daleko, wytłumaczę właśnie tę jeszcze jedną rzecz. Jest to rotujące, bo są to rotujące bonusy. Jak widzicie, ten set datacronów jest ważny do 15 maja. Ten set datacronów do 10 lipca. Każde datakrony, o ile Light Side i Dark Side się nie zmieniają, tak poziomy szóste zmieniają się frakcje. Jak widzicie, w tym secie datacronów, jak sobie możemy sprawdzić, były trzy frakcje: Imperium, Mandalorianie, Rebel Fighterzy.
Dla 9. poziomu również macie konkretne postacie, prawdopodobnie z tych frakcji, na przykład Mandalorian, Death Trooper, Biggs, Shore Trooper, Krennic, Bo-Katan i tak dalej, i tak dalej. A jak widzicie, akurat tego datacronów nie mam dużo. Mam dużo tych datacronów. Ponieważ akurat tutaj mi się one opłacały, ponieważ akurat tutaj jest Resistance. Jak widzicie, jest Resistance, separatyści, Jedi, Sithowie. Ja mam datakrona Resistance, no to mam postacie potem, które się trafiają, to tylko Resistance. Dobra, może pokażę teraz. Pokażę wam, co robią dokładnie te data, może inaczej, jak zdobywać lepiej te części. Czekajcie, bo się trochę zamotałem. Okej, wybaczcie, wybaczcie, będzie bez muzyki, bo nie mogłem się dokładnie <laughs> skupić. Dobra. Mamy powiedzmy już sobie taki datacron, jednak jak widzicie, można sobie trafić 4 rzeczy w nich. Znaczy tutaj akurat dwie, tu frakcję, ten, jeszcze odpowiednią. Tutaj odpowiednią postać. Macie możliwość rolowania sobie tych rzeczy, które wam się wylosują. Dla przykładu, ja tutaj bardzo bym chciał dostać tą oto mechanikę. Jak widzicie, mamy tutaj specjalną walutę, której nie mogę zdobyć. Z tego co... Aha, bo patrzę na... Nie, dobrze, patrzę na level 6. No dobra, nie, tak szybko tego nie zdobędę. Zobaczę sobie tylko, czy to jest jeszcze ta waluta, którą mogę sobie zdobyć tutaj. To może wam pokażę właśnie, jak się roluje. To może jednak wydam jeszcze kryształy. Tak, to jest to. Dobra. Niech mi się poszczęści. Okej, 9. Idealnie ile potrzebuję. <laughs> No okej. Więc zobaczymy. Jak widzicie, ten datacron akurat jest skończony, więc jego nie chcę, ale ten chcę. Więc widzicie, możecie za tą walutę, którą zdobywacie albo w Conquestie, ale ją też można skupić z Shard Store'a oraz tą walutę, którą farmicie, albo możecie sobie również kupić. Pokażę wam. Czy sklep datakronowy jest zamknięty? Poczekajcie chwilę, bo coś mi tu nie gra.
No właśnie. Okej, to może nawet niepotrzebnie wydawałem kryształy, bo mogłem po prostu wydać. Aczkolwiek szkoda też trochę tej waluty. Ale jak widzicie, tutaj wszystko możecie również kupić, oczywiście za kryształy, ponieważ jest to system, który ma za zadanie wyżłopać z was wszystkie pieniądze. Dobra, zobaczmy, czy uda mi się. Kiedy rolujecie, wyświetlają wam się jeszcze dwie inne opcje. Oczywiście, że nie dostałem tej, którą bym chciał, no bo czemu miałbym dostać? No ja sobie wybiorę to, bo jest to mimo wszystko lepsze. No i co? Widzicie, znowu 40, znowu, o, teraz mi się wyświetliło. Czy ja chcę marnować 12 tysięcy tej waluty, co? 1200 tej waluty, żeby sobie storolować? No nie. Sami musicie podejmować decyzję, czy według was jest warto, czy nie. Ale czy te datakrony są dobre? Są, słuchajcie, cholernie dobre. Ogólnie sama idea datakronów na przykład mi osobiście się bardzo podoba. Czasowo jakieś postacie, chociażby największe ścierwa, stają się naprawdę mocne. Dla przykładu, macie Darth Sidiousa, który wiele osób robi, bo musi zrobić Sith Eternala. Słuchajcie, teraz, jeżeli go macie, on się zamienia w totalną bestię. Jeżeli macie ten Datacron, a wiele osób ma, bo to jest ta postać, no bo to ona wymaga aż reliktu siódmego. Słuchajcie, one w skrócie dostaje kosmicznej ilości statystyk i kiedy nałożycie 5 damage overtime'ów na przeciwnika, przeciwnik od razu umiera. Jakby jest to świetna sprawa i naprawdę warto, bardzo polecam sobie robić te datakrony, jeżeli macie odpowiednie postacie. No ja tutaj akurat chcę trafić coś. Robię sobie kolejny datakron. Chciałbym pod separatystów. No to jest, więc spróbujmy, może siądzie. Niestety bonus dla Sithów. Co mnie nie je za bardzo jara. Poszukajmy sobie. No kupię już, bo zależy mi mimo wszystko na bonusie dla separatystów. Tu też sobie możemy dokupić. Jak widzicie, mówię, jest to droga zabawa, ale naprawdę warta tego, o czym zaraz wam pokażę. Whenever a separatist attacks out of turn, they have meter. At the start of the separatist ally turn, inflict target on enemy, which can be written separatist ally gain bonus turn meter, they gain. Generalnie dużo fajnych rzeczy, więc bierzemy. <laughs> Do Grievousa będzie dobry, jak go sobie zdążę zrobić. A wydaje mi się, że zdążę, bo ten set dopiero za 71 dni odchodzi. No i dobrze. Kiedy już mniej więcej wiecie, o co chodzi z tymi datakronami, pokażę wam użyteczność tych datakronów. Otóż, jak wejdziemy sobie na Grand Arenę, Swoją drogą zaraz powiem, co się stało z tą rundą i dlaczego nie będzie z niej odcinka. Jak sobie spojrzymy. Okej, akurat tu przeciwnik nie zagrał. Chociaż może lepiej będzie, jak pokażę to na tutaj. Idziemy sobie w moją historię. I zobaczymy sobie defensywę. No dobra, tu akurat całkiem słaby team poszedł, żeby to zniszczyć. Akurat tu przegrałem. To tutaj, jak widzicie, team Jody, Windu, Revana nie był w stanie przejść tego teamu. Potem, no dobra, random bullshit. W ogóle on dał tego zamiast CLS-a? O matko, z kim ja grałem w te... <laughs> Z kim ja grałem? Kurde, co za ludzie? No tu widzicie, też niby przegrałem. No, widać, najwidoczniej Revan mocno kontruje ten team na 5v5, ale jak sobie wejdziemy jeszcze, bo ja już nawet chyba tutaj miałem ten Datacron. Dobra, może niekoniecznie. Niemniej jednak, na przykład w drugiej rundzie tej Grand Areny ten team po prostu minimum wygrał. Czy to był Datacron? Tego do końca nie wiem. Zakładam, że tak, no bo zobaczcie. Może niekoniecznie ten sam Finn, Datacron Finna jest taki dobry, bo on daje tam, że on po prostu atakuje dodatkowo, kiedy cokolwiek ktoś używa, zadając mniej obrażeń. No, może niekoniecznie to była jego zasługa. Niemniej jednak naprawdę, słuchajcie. Musicie farmić datakrony, jeśli macie te postacie. Znaczy nie musicie teoretycznie, ale naprawdę bardzo zachęcam. Powoduje to, że wasze teamy są po prostu mocniejsze i fakt faktem na określoną ilość czasu, aczkolwiek słuchajcie, ja przez 70 dni nie muszę się martwić o dwa teamy na obronie, a jak będę miał Rey, to już w ogóle będę miał kosmiczną tą Rey, bo mam Holdo z tym Datacronem, który jest naprawdę mocny. Czy będą inne frakcje? Tego nie wiem. Zazwyczaj jak się kończy jakiś set datacronów, pojawiają się nowe. Ja na przykład bardzo się cieszę, że zniknie ten set datacronów. Bo tutaj level trzeci z Daupt był strasznie mocny.
Pamiętajcie swoją drogą, jak już się będzie kończyć, już się będą kończyć, aby sobie rozwalić datakrony, bo jak widzicie, dostajecie takie rzeczy z powrotem. Zawsze tą walutę warto sobie mieć. Na przykład widzicie, jak ja sobie rozwalę tego datakrona, to dostanę 2,5 miliona hajsu i kosmicznej ilości jakichś innych zestawów. Czyli to czystej teorii, jak wam też nie siądzie jakiś datakron, to również możecie go rozwalić i próbować dalej. No ja akurat je sobie zostawiam, bo czemu by nie. Nie wiem, co mam jeszcze więcej powiedzieć. Jeżeli macie pytania, walcie śmiało w komentarzach. A, powiem, co się stało z tym Grand Areną. Słuchajcie, zagrałem dupnie, popełniłem dużo błędów, się nadenerwowałem, naprzeklinałem, bo jestem po bardzo ciężkim dniu w niedzielę handlową pracy. Pokażę wam tylko mniej więcej, co się wydarzyło. Tutaj bezproblemowo. Oczywiście Kylo Ren tutaj, tutaj Palpatine. Statki za pierwszym razem, on miał tam Home One'a. Na dole zaczęły się problemy. Nie uwierzycie, co tutaj się stało. Rzuciłem Team FO, który został totalnie zniszczony, bo Han strzelił mi w Huxa. Ja nie zauważyłem w ogóle, że on jest tutaj i że zrobimy jakąś krzywdę. I poszedł stun od Padme w Sith Troopera, którego nie mogłem zdispelować. Przez to totalnie się wszystko posypało. Potem rzuciłem... Kogo ja rzuciłem? Jakiś losowy team, który chyba nawet nikogo nie pokonał. I wiecie co, kto to pokonał? Imperial Troopersi. Ja jestem w szoku. Najzabawniejsze jest to, że tak, straciłem wszystkie staki Darth Troopera. Gideona od razu też straciłem. <laughs> I został mi sam Range Trooper, Piet i Vers. Wirs. I oni sami pocisnęli całą resztę tego teamu. Ja jestem w szoku, co ten team potrafi. <laughs> A zaś tutaj za pierwszym razem rzuciłem Bounty Hunterów. Oczywiście niestety głupio zrobiłem, bo dałem liderkę temu Bożko, nie, co? Jak on się nazywał? Nie Bożk. Jestem głupi czy głupi? A, Boskowi, dobra, jestem głupi. Liderkę i celem na payouta miał Gunnery, który był w stealthie. Także brawo ja. I wiecie, kto to pokonał? No Wampa pokonała, jak zawsze. <laughs> No i tutaj, słuchajcie, już miałem odpady społeczne niestety do tego, więc poszło na dwie walki.
Niemniej jednak mamy full cleara. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. No mimo wszystko ja zakładam, że on potrafi grać i mnie rozwali, więc raczej będzie to 2-1 z tej Grand Areny. No i co? No ja się z wami żegnam. Przepraszam, jeżeli się dzisiaj bardzo mytałem, jakoś nie bardzo się przygotowywałem do tego odcinka. Więc no. Do zobaczenia w następnych odcinkach, kiedy już mam nadzieję będę w lepszym stanie psychicznym po niedzieli handlowej. Ja sobie tutaj jeszcze poklikam jakieś pierdoły. No i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Ja się zabieram za nagranie innych gierek. No i cześć.